Ja wciąż powtarzam, że to nie jest tylko i wyłącznie książka podróżnicza, wręcz przeciwnie, ja nie miałem takich intencji, żeby to była książka podróżnicza. Raczej miałem intencje takie, żeby ta książka wytłumaczyła kilka rzeczy, wytłumaczyła kilka problemów i żeby była takim, taką moją opowieścią o Indiach i o, o, o kilku, o kilku elementach tych Indii, o których my wydaje się, że wiemy, ale tak nie do końca. I mam mnóstwo znajomych z bardzo pozytywnymi reakcjami, ale to są szczere reakcje, co mnie niezwykle cieszy, bo wiem, że ci ludzie, którzy są, wiedzą, że jestem wymagający wobec przyjaciół i wobec znajomych, oni wiedzą to, w związku z tym nie przychodzą mi i nie kadzą, ale mówią szczerze, co o tym myślą. Słyszałem kilka słów krytyki, ale to są takie drobne słowa, małe, także to nawet nie jest taka krytyka, którą muszę sobie brać do serca bardzo. To są takie drobiazgi. Tym bardziej mnie to naprawdę cieszy. No, nie chcę już więcej nic mówić, odpukać, żeby, żeby nie zapeszyć.
Jarek bardzo kocha Indie, dobrze zna Indie, ale z drugiej strony podchodzi do nich z ogromną pokorą. To zresztą było dzisiaj słychać. On umiał bardzo dobrze ustawić Indie, pokazać wszystkie zjawiska, czyli po prostu po pierwsze bardzo dobrze wie, wie o czym pisze, a z drugiej strony wie, jak pokazać to, o czym pisze, no bo on trochę myśli tak samo obrazami jako fotograf. I to widać i w tekście, i w tych zdjęciach, które temu towarzyszą. I dlatego to jest taka całość. To znaczy, nie, są książki, w których wyraźnie widać na przykład, że nie wiem, tekst góruje nad zdjęciami, czy zdjęcia przewyższają o, narrację, a tutaj u Jarka obie te rzeczy są świetnie sklejone, no bo fotograf, a z drugiej strony słychać, jak on opowiada. I gaduła, i gawędziarz z drugiej strony, czyli same plusy się spotkały.